Okay. <sighs> I'm here. Hey! I made it! <laughs>
Is everything all right?
Yeah! You can come up!
Um, you do know you have the walkie-talkie, right?
Cześć, jestem Kamil, a to jest Green Hell. Eee, stwierdziłem, że sobie zagramy. Z jeden, dwa odcinki na próbę.
You can come up.
Zobaczymy, jak to nam się uda.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in, in my backpack.
Eee, myślę, że będzie to montowane, ale ten samouczek to zrobię jednak całości, żebyście wiedzieli, o co chodzi w fabule.
I bet you want to nap some more. <laughs> I know you all too well.
<laughs> Oh, maldición. Can't hide anything from you.
Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
No, idziemy? Idziemy, dobra, znajdź obóz.
Oh, uh, have you tied down the boat?
See. Jake, um, <laughs> I know this might sound stupid under the circumstances, um, but I am glad we came back here.
Dobra, pójdę tu w prawo.
Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still.
No jest ładna dżungla i w ogóle.
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village.
O, już mogę rzeczy zbierać. Nice. Dobra, jest obóz. Spoko, są banany.
And what if they will not speak to us?
Od razu sobie zbieram żarcie.
Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you.
Mm-hmm, mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Doctor Higgins.
Okej, czyli jestem antropologiem.
Okay, I found the tent.
Dawaj mi liany.
Is everything all right?
<clears throat>
Spacious interior, luxurious cots, not all that fancy.
Dobra, może coś jeszcze pozbieram?
Oh, and there's a dirt floor.
As long as it doesn't leak, I am fine with it.
Póki ona przyjdzie i tak dalej, no to wezmę patyki, chociaż pozbieram.
Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need.
Jakieś ognisko czy coś. Perfekto.
Perfecto.
Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno, bo nie mam zielonego pojęcia. Day two.
Well, that's everything. We're officially settled in.
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe you should, maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
Cariño, You know, I have to do this.
Okej, będziecie chcieli, to sobie zapauzujecie.
It's the only way to make them talk. Oh, don't worry.
I tyle.
It'll be all right. Better pick up some wood.
Tapir, kapibara, armadillo.
Let's have a romantic dinner.
Jezu, jak to się wyłącza, żeby S nie naciskać?
Romantic canned beans.
Q.
Use your imagination.
I know it's common amongst Amazon tribes, but it's still worth writing down in your book. The dart frog, one of the deadliest amphibians on the planet, is completely harmless for the natives thanks to some kind of vaccination.
Jabahuaka. Dobra. Czyli to jest to plemię, wspaniałe. Dobra. Wybierz miejsce na małe ognisko. No gdzie? No przy ławce powiedzmy. Mam maczetę. Przy ławce czy gdzieś tu? Pod dachem by się przydało. W sumie. Żeby nie zapadało w nocy. No ale to i tak chyba wyjdzie tak, że musimy tutaj zrobić. Więc pyk, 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 pyk.
Honey, I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything?
Yeah, everything the porters left. Why?
Dobra, może drzewo zetnę jakieś.
Is anything missing?
Tu jest.
I'm not sure yet, uh, huh, but it feels that way.
E, przetwórz. Weźmy z tego, zrobimy kije. Zbieramy patyki, myk, myk. Aha, tu jest duży kij. Tego nie chcę. Sobie zaraz go przetworzę na krótkie. Dobra. Trzeba najebać. Nawrzucić do ogniska. Mały kij. Okej, brakuje mi patyka jeszcze. Dobrze, jest maczeta, to możemy <laughs> ściąć to drzewo.
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Ta, na pewno przyniesie zapalniczkę.
Um, remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
Grałem w tą grę trochę. Zresztą na streamach też było. To przypominam, że streamuję też na Twitchu.
<sighs> Don't tell me.
Więc e, wrzucę sobie po prostu
Yeah, we have no fire.
patyki.
<sighs> Not a single lighter, nor box of matches.
A dwa patyki duże?
Uh, we, we ordered both.
I lina? Nie?
Did you check everywhere?
Mały kij. Nie?
I did.
Co, duży kij?
You need to do it the old-fashioned way.
Też nie?
Well, not the best start of the expedition.
Świder do rozpalania. No okej, ale co, deska i kij? W takim razie? Co kłodę muszę zrobić?
Nie przetwórz. Okej, jest deska. Czyli tak, robimy to i wrzucamy patyk. Mały patyk? Co jest? Czekaj, to może muszę najpierw sobie sprawdzić w notatniku. Kij lub deska, mały kij. I teraz dopiero? Ale bez sens.
Hmm. I need to find something dry.
E, gniazdo musimy znaleźć jakieś. Lub suche liście. No, gniazda nie trzeba było daleko szukać. <clears throat> Więc tak, bierzemy świder. Używamy świdra. I wrzucamy ptasie gniazdo, myk. Mamy staminę, więc on trochę to zrobi w sumie, bo jak jest mało staminy, to on nie zrobi tego. Będzie się tylko wkurzał i zmarnujemy rozpałkę. Jest ognisko.
Oh, Mia! The fire is burning.
Coming. Give me a minute.
How do you do it?
Hmm? What?
You seem so calm.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. <laughs> A mere ant's bite hurts like hell.
I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
Będę tęsknił.
I'll miss you. And I'll be worried. But I'll do some work in the meantime. When we meet, I should be able to catch a fish and start a fire with a single spear strike.
You say you'll be afraid, and yet you are in high spirits. That's what I like about you.
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you.
They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to.
Dobra. Czyli tak, mamy jakieś tutaj rzeczy. Mogę podnieść te batoniki? A, pewnie muszę coś odsłuchać. Albo przeczytać jakiś list. Jestem w wiosce, mam z...
Hello? Mia?
Hey, sleepyhead. Finally up?
<sighs> You left already?
Wyruszyłaś już?
Why didn't you wake me up?
You know I hate farewells.
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't.
Dobra. A, tego nie czytaliśmy, dobra. Mamy zegarek. Zegarek jest super, bo on pokazuje nam rzeczy, które potrzebujemy. Widzę, że ma brakuje mi trochę białka. No ale nie dużo w sumie. Więc ja bym jeszcze ogólnie nie jadł.
Ah, exactly what I wanted! It even has solar batteries.
And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out.
Tell me about it.
Tak czytam te kartki na tak szybko, że jakbyście chcieli, to sobie zapauzujecie po prostu. Okej. Brakuje mi trochę białka. Są batony. Zbieram wszystko od razu. Coś tu jeszcze zostało do zebrania? Tak, jest baton.
Recording number one.
Dobra, i trzeba to zeżreć po prostu.
So, I'm on the expedition with my wife, Mia. Hey, Mia. Hey, Mia. Say hello.
Oh, hello.
Tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do?
Mogę wyłączyć ten dyktafon? Bo chciałem przez radio pogadać. Się rozpadało pora deszczowa.
Uh, well, I'm going to meet the Javaha.
Przynajmniej wody nie będzie brakować. No ale mamy prąd.
You know,
Of course you are. But I'm ready, don't you think?
I believe so, but it's still dangerous.
I know, honey. Don't worry.
Okay, that's all for now. It was...
Mia?
And Jake Higgins, day one.
E, czy tu wszystko przeczytaliśmy? The Lost Tribe.
Well rested and well fed.
Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance.
I'll try to take good care of it. Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away.
No ale daleko nie mogła pójść, jak to jest dzień drugi, a ona gdzieś dopiero gdzieś tam sobie polazła.
That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
Just be careful, please.
Be careful, babe.
I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often.
O!
You're right. They're suspicious of technology.
Molinerka. Molinerka jest super, bo z niej robi się po prostu bandaże.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio.
Więc od razu sobie dam wytwarzanie.
Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
Jeszcze nie mogę. Mhm. Ale mam już liście molinerki, także spoko.
<sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here.
Sprawdź tablicę korkową. Idź na północ i znajdź tytoń. Północ. Jest znowu molinerka. Myślę, że sobie ją wezmę. Nie wiem, czy te rzeczy mi zostaną potem, czy nie zostaną, jak się zacznie na dobre, dobre fabuła, czy nie. No ale zbieram po prostu. Fabuły nigdy nie grałem, także dlatego tak się zachowuję, trochę jak dziecko we mgle. Ale on długo włazi. Aha.
Oh, fuck me.
Lina pękła.
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good thirty feet.
Dios mío, are, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
Tam widziałem noga chyba jest trochę. Nie, ręka?
Oh, that's definitely not good.
Ręka jest obdrapana.
Uh, it's, it's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it?
Yes, I do. Molineria. Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers.
Blaszka lancetowata, okej. Tak to się nazywa. Jeszcze jedna.
That's it.
Eee, nie pytam.
Okay, I'll go look for it.
You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound.
Roger that. Over and out.
Mogę już to wytwarzać? Nie, muszę sprawdzić sobie, że no z liścia. No wytworzę na razie jeden, bo to kurczę. Muszę się tylko opatrzeć na razie, żeby ten samouczek skończyć jak najszybciej. Myk.
Here I am, all wrapped up nicely.
Oh, does it hurt?
Um, not much.
Good. Hopefully, it will heal fast.
So, how are you doing?
Hopefully.
I'll be initiated in a few days. I am optimistic.
No to przecież dopiero mówiła, że śpi na obrzeżach wioski.
I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
I think... I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Okej.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
Okej. Minął miesiąc.
Jake, please come in. Jake, I need you here. Jake, please, please answer me.
Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there?
Znajdź mnie. No okej, i co teraz? Cutscenka.
Okej, to mamy ten wstęp za sobą. Więc zaczynamy. Zabawę. Ciekawy jestem, czy będę miał te rzeczy ze samouczka, czy wszystko mi zabrało.
Hello? Jake, what the hell is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake.
Przynajmniej rady nie zgubił, nie?
¿Por qué no me respondes? Joder.
Nie znam hiszpańskiego, także nie odpowiem. Ciekawe, czy to był hiszpański, czy portugalski. Teoretycznie w Amazonie jesteśmy Brazylia, no to powinien być portugalski, ten brazylijski. Ale nie wiem, kim ona jest dokładnie. Dobra, postękał.
Mia! Mia?
Okej, nie mam mapy. Rzeczy mi wyparowały. Czyli trzeba zbierać.
Damn it, this radio.
Dobra, od razu biorę kamienia. Cel w notatniku tutaj. Znajdź pomoc.
Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened.
Okej, biorę te kamienie po prostu.
Please, help? Over.
Dużo mam ich? No siedem kilo kamieni, wystarczy na razie.
Fuck.
Nie ma sensu tracić czas. Od razu tak, robię ten topór. To się przyda, chłopak. Eee, tak, grzyby. Mapy nie mam. Dobra, to tak, grzyby trzeba zjeść. Wypróbować, co one robią. Węglowodany i energia. To nazwę go, nie wiem. Węglogrzybek. No tak sobie nazywam tutaj rzeczy, żeby po prostu wiedzieć. Znaczy i tak pewnie wiem mniej więcej, co one robią. Ale tak, okej, po kolei. Potrzebuję dzidy. Potniemy drzewo. Potrzebuję drugiego patyka, jest długi patyk. To teraz jeszcze lianę, jakbym znalazł, byłoby wpyte. Tu nie ma. Tutaj. Są. To w ogóle sobie zbiorę z tego drzewa te liany, bo się mogą przydać.
Mam kamień, mam ten e, linę, także mogę sobie teraz tego drugiego patyka zrobić dzidę. Tylko pytanie, czy to było kamień? Nie, kamienny ostry trzeba zrobić. Dobrze, czyli tak. Wytwarzanie to z dwóch kamieni było. Muszę zrobić dwa. Jedno na włócznie, a drugie będę miał po prostu takie, żeby w razie czego skurować zwierzęta. Jeśli jakieś ogarnę po drodze. Dobra. I lina. Coś tu po krzaku biegało. Dobra, mam patyki. E, ruszamy. Nie ma co stać w miejscu. Nie wiem, gdzie jesteśmy dokładnie, aż tak mapy dobrze nie znam. Więc po prostu przejdę sobie tędy. I trzeba na razie znaleźć jakieś miejsce na osiedlenie się. Najlepiej też by było znaleźć w międzyczasie... Jest. Molinerka wspaniała. Widzicie, toporem o wiele dłużej to zajmuje. Ale to od razu z miejsca sobie zrobię. Te trzy opatrunki. Bo się mogą przydać. Gdzieś spadnę, zadrapię się, cokolwiek, nie wiem. Ugryziemy coś. Coś tu chodzi. Notatnik, jakieś cele mam? Znajdź pomoc. Wejdę sobie wyżej, zobaczyć, co tu łazi. Bo coś tu chodzi, ale nie widzę tego. A, jest! Pancernik, dobra. Przydałby się w sumie pancerz tego pancernika. A to jest bolita brazylijska, dobra. Będzie pierwsze mięso jakieś. No ognisko, ale to najpierw trzeba znaleźć miejsce na osadzenie się. Osiedlenie się. Mamy to. Jestem brudny, bo oczywiście utaplałem się we krwi. Tu też są grzyby. To są chyba na zdrowie psychiczne.
Żab nie ruszam, bo one są trujące. Ropuchy nie, ale to... Kurczę, prawie spadłem. Dobra, nie wiem gdzie jestem, nie wiem w którym miejscu jestem. Nie będę też biegał za bardzo, żeby energii nie tracić. Okej, mam żarcie na full. Okej, już wiem gdzie jestem. Jestem przy wiosce jednej. Chyba tej, z której uciekałem, ale tu nie będę się osiedlał. Fidżi. Jest suszarka. I co mam tutaj zbadać?
Oh, it's a map.
O, spoko, mapa i spalone strony.
Or at least what's left of it.
Eee, będziecie chcieli, to sobie zapauzujecie oczywiście. Muszę wypić miksturkę. Ale ja nie wiem, czy ja chcę się osadzać w tym miejscu, osiedlać. Jest pułapka na pająki. Tu gdzie słyszę pająka jest. Jak mnie upierdzieli, to będę zaraz miał przesrane. Okej, tu jest ta jakaś rytualny kocioł. Muszę zrobić pod spodem małe ognisko. Ale okej, w razie czego mogę się tutaj przespać. Na hamaku. Więc zrobię to małe ognisko w takim razie, zanim zaczniemy. Na dobre coś tam kombinować. Dobra, to dobra, muszę pościnać trochę drzew. To notatnik, jaki wpis. Okej, po mapie jesteśmy tutaj.
Hmm. Lambda two.
W tym miejscu. A ja bym chciał w sumie pójść e, gdzieś tutaj się osiedlić, bo to jest fajne miejsce.
Doesn't ring a bell.
Ale dobra, to trzeba najpierw wypić tą ich miksturkę. Czyli tak, przetwórz. No tak, i to skakanie tutaj jest wspaniałe. A, mam full key. Dobra, to te małe sobie przetworzę. Znaczy małe kije na mniejsze. W razie czego jest tutaj plantacja bananów, więc sobie pozbieram na żarcie jakieś. Chociaż trochę węgli uzupełnię. Okej, jeszcze dwa małe kije.
Okej, jeszcze jeden kij potrzebuję dosłownie, żeby zrobić e, narzędzie do rozpalania. Bo chyba z dwóch też kij się da zrobić po prostu. Nie, z małego kija. W takim razie. Wcześniej robiliśmy z deski, a teraz wam pokażę, że można też tak zrobić. Świder do rozpalania. Tylko rozpałki potrzebuję jakiejś. To jakieś suche liście by się przydały, może jakieś będą. A może nie. O, jaszczurka, myślałem, że jakiś snake. Dobra, muszę koniecznie znaleźć to coś do rozpalania. Dobra, kraba nie złapię, ale to są na robaki rzeczy, fajnie. W sensie jak zarobaczę się, to mogę to zjeść i później jest wpyte, bo się nie truje. Te pnącza muszę pozbierać, bo to będzie do miksturki chyba. Jest, ptasie gniazdo. <clears throat> Przy okazji mięso sobie upiekę na tym ognisku, bo chyba będę mógł. Cyk, świder, szybko. Miałem deskę, to nieważne. Mogłem z deski sobie zrobić. Fajnie, że chociaż ich wygląd też jest różny.
Come on.
Come on. Psychotria? Czym jest psychotria? Eee... Węglogrzybek. Nie wiem, czym jest psychotria. Czy to będzie jakaś roślina? Czekaj, jak to jest narysowane? Chyba roślina. To będzie to? Nie. No ale dobra, to na dzisiaj będzie tyle. Jak się w następnym odcinku po prostu to wypijemy i będziemy w domu. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Pa.